Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć to, co właśnie ostatnio cały czas myślę na temat snu, który miałam, który Wam powiedziałam kiedyś, że kiedyś siedziałam sobie przy ognisku, była noc, obok dom oczywiście był, że tak powiem, no paliło się światło, ja tam sobie siedziałam na jakiejś huśtawce, nawet nie miałam takiej w ogóle huśtawki, ale siedziałam tam. Tam oczywiście już jest zaorane, więc jakby tego w ogóle już nie ma, więc nie kumam trochę, no ale może to było obrazowe. I wtedy szedł jakiś człowiek, który po prostu był jakby takim człowiekiem, gdzie ja spojrzałam tam tylko sobie z daleka i on po prostu sobie szedł, więc logiczne jest to, że nikt nie myśli, że on do ciebie przyjdzie, wejdzie i w ogóle będzie coś od ciebie chciał. I on wszedł i wszedł do mojego garażu obok zaraz domu i coś zabierał, jakieś rzeczy, jakby to był jakiś złodziej, nie wiem, bezdomny, ktokolwiek jakby to mógł, powiedzmy, mógłby być. I powiem Wam, że to było takie troszkę bardzo dziwne, bo pamiętam, jak on wtedy, pamiętacie, brał pudełka zapakowanego jedzenia, które było czyste, nowe, zapakowane i ja wtedy Wam mówiłam o tym, że tam wtedy była kukurydza, która była po prostu nowa, dobrze zapakowana, świeża. I cały czas o tym ostatnio myślę, o tym śnie. Jestem tutaj takiej możliwości, że jestem teraz jakby trochę sama, więc mam taką tu możliwość, że tak wieczorem mogę być sama, bo tam wtedy byłam po prostu sama, aby tam wtedy siedziałam wtedy sobie jakoś przy telefonie, jakoś tam coś sobie oglądałam, nie wiem, co to w ogóle było. I naraz tak patrzę, dlaczego ten ktoś coś zabiera, kiedy nawet w ogóle mógł zapytać, to bym mu dała to jedzenie, gdy potrzebowałby, tak? I wyobraźcie sobie, że przychodzi mi taka myśl ostatnio i tak sobie wczoraj nagrywałam filmiki i pomyślałam sobie, a kiedy jest zbiór plonów kukurydzy? I jak wiecie, ja wiem, że to chodziło tu o to, że to jest człowiek, jakby to może być jako Jezus, który po prostu przyszedł i zabiera nowe, nowe, świeże rzeczy. Jak wam powiedziałam, że to było dla mnie nieuniknione, że ktoś przychodzi, dlatego jestem taka bardzo ufna i on sobie po prostu przyszedł, sobie tam zabierał, ale ja nie tak, jakby niczego się tam nie bałam. Tak z tego, co ten sen pamiętam, bo już nie pamiętam go za bardzo, ale to najważniejsze jest ta kukurydza. Co do mnie właśnie tak przyszło, że kiedy jest zbiór kukurydzy? I zgadnijcie, kiedy jest zbiór kukurydzy. W połowie września, koniec października. Więc jeżeli by to był znak, jakiś, nie wiem, symbol mniej więcej, że to będzie ten czas, bo to zawsze to się zauważyliście, to się zawsze jakby tak przekłada naprawdę na ten, właśnie te miesiące, to powiem Wam, byłoby wypas.
Aczkolwiek nie wiem, czy by to było tego roku. Może coś się wydarzy, że będzie tak, że nie będzie jedzenia i na ten październik właśnie trzeba tu będzie uważać i wrzesień, bo wtedy będzie, ludzie wtedy będą rozkradać jedzenie, bo coś zabraknie jedzenia. Nie wiem, co to jeszcze może znaczyć tak do końca tak naprawdę, jeżeli chodzi o poza tym, jeżeli chodzi o poza pochwyceniem. Ale Bóg mi coś przypomina i wierzę, że to zawsze tak jest, że jak mam jakiśkolwiek sen, zawsze Pan Bóg przypomina i jeżeli ma to być związane z pochwyceniem, to mogłoby to być w połowie września i października, na końcu października. A jeżeli miałoby to być na temat tego, że będą ludzie szukać jedzenia, chociaż ten człowiek tak nie pędził, nie wiadomo co, tylko po prostu była taka czarna postać, która po prostu szła gdzieś tam, wiadomo, wiecie, tu u mnie jest strasznie ciemno, więc nie widać, że nie ma żadnego światła, więc ja tylko widziałam symbol, w sensie tego człowieka, taką po prostu posturę. Tu u mnie jest światło, jak zapalisz, coś idzie, wiadomo, oczywiście, ale tam nie było w ogóle światła zapalonego, jakbym tam go widziała, więc on wiadomo, że myślałam, skoro tu mam, siedziałam tu sobie, a on z tamtej strony szedł, więc szedł sobie drogą, która idzie koło domu. Więc logiczne jest to, że nikt nie pomyśli, że ktoś kogoś tu po prostu przyjdzie i będzie po prostu tam chciał wejść do czyjegoś domu, do garażu, coś będzie chciał brać. Także powiem Wam, nie wiem, co to może znaczyć. Wierzę, że może być to symboliczne, aczkolwiek chciałam się z Wami po prostu tym podzielić, byście o tym wiedzieli, że co tu ostatnio Pan Bóg mi powiedział, czy naprawdę pochwycenie może być w tych wrześniu, październiku, bo to już nie pierwszy raz tutaj słyszę. Tym bardziej patrząc, że święta właśnie trąb są właśnie w tym czasie, mniej więcej. Wrzesień, październik, tak. I listopad może być czasami też. Także nie wiem, będę szukała, zastanawiała się, chciałam to tylko powiedzieć, abyście o tym wiedzieli, bo to było takie, cały czas widzę tę kukurydzę, taka była mega dojrzała i bardzo zdrowa, zapakowana w takie czarne pakowanie, jak czasami pakują takie, wiecie, no jak się to u kogoś zamawia, tak jakby próżniowo zapakowane, zamknięte. I nie wiem, dlaczego nawet przyszło mi takie myślenie, w sensie takie pytanie, dlaczego, kiedy zbiór jest kukurydzy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie. Nie mówię tutaj żadnego terminu i daty, kiedy może być pochwycenie. Mówię tylko, co Bóg mi pokazał. Myślę, że to od Pana Boga jest, żeby zastanowić się, jakie są zbiory, kiedy, co i jak. Jeżeli by to miały być zbiory dojrzałe, zapakowane, gotowe do wyjścia, tak jak to było tutaj z tym facetem, który to chciał zabrać, były one gotowe, zapakowane, świeże. Czyli zapakowane takie, które już nikt nie może nic uszkodzić, bo są one zapakowane i jak je otworzysz, to są po prostu świeże, tak? Po to się pakuje próżniowo, by już to jedzenie było cały czas świeże. Oczywiście ma i tak jakąś gwarancję w sensie świeżości, aczkolwiek no wiadomo, że zawsze tak może być, że coś zawsze się w końcu zepsuje. Także Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Czy może macie jakieś tak samo tutaj jeszcze jakieś opinie na ten temat, co słyszycie od różnych innych osób, co oni mówią, co dostaną od Pana Boga, ponieważ Pan Bóg chce dzielić się z nami tym, co do nas chce przekazać, plus dodatkowo łącząc elementy, które są, że tak powiem, każdy z każdym, by się to wszystko fajnie połączyło. Jeden dostaje informację taką, drugi taką, trzeci taką i wtedy się wszystko jak w puzzle ładnie łączy. Także to by było, słuchajcie, na tyle i serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa, z Bogiem.